Cześć! W tym odcinku pokażę Wam, jak rozwiązać zadanie numer 4 z matury, która odbyła się w 2021 roku. Zapraszam do oglądania. Neon cyfrowy. Pewna firma przygotowuje wyświetlenie napisów złożonych z wielkiej liter alfabetu angielskiego. Na początku napis jest pusty, nie zawiera liter. W pliku instrukcje TXT podanych jest 200 instrukcji, które wykonuje automat do generowania napisu. Każda z instrukcji składa się z polecenia, spacji oraz pojedynczego znaku. Polecenia są czterech rodzajów. Dopisz litera oznacza, że na końcu napisu trzeba dopisać pojedynczą literę. Zmień litera oznacza, że ostatnią literę aktualnego zapisu należy zmienić na podaną literę. Możesz założyć, że napis jest niepusty. Usuń 1 oznacza, że należy usunąć ostatnią literę aktualnego zapisu. Możesz założyć, że napis jest niepusty. Przesuń litera oznacza, że pierwsze od lewej wystąpienie podanej litery w napisie należy zamienić na następną literę w alfabecie. Jeśli litera to A, to należy zamienić ją na B, jeśli B, to zamienić na C. Literę Z należy zamienić na A. Jeżeli litera nie występuje w napisie, nie należy nic robić. No i mamy przykład. Napisz program lub kilka programów, które znajdą odpowiedzi na poniższe pytania. Każdą odpowiedź zapisz w pliku wyniki 4txt i poprzedź ją numerem oznaczającym zadanie. Do dyspozycji masz również przykład, w którym znajduje się 20 instrukcji. Odpowiedzi dla tego pliku podane są w treściach zadań. Możesz więc sprawdzać na nim działanie swojego programu. Pamiętaj, że Twój program musi ostatecznie działać na 2000 instrukcji. Otwieram sobie środowisko, w tym przypadku jest to dev. No i oczywiście na samym początku wszystkie te rzeczy, które będą mi potrzebne. Include iostream, fstream, using namespace std, int main. Mam informację, że jest 2000, w związku z czym in const n równe 2000. Będziemy sobie korzystać z tej zmiennej. No i następnie tworzę sobie dwie tabelki, string a od n, n elementowa będzie przechowywała komendy, a char b od n będzie przechowywała znaki. I teraz ifstream, jakiś uchwyt wej i mamy instrukcję, tak się nazywa nasz plik, .txt i następnie while, dopóki róż wej od end of file, no to tutaj odczytuj mi Co i przekazuj mi raz do n. Oczywiście tutaj sobie jakąś zmienną wstawię, a raz mi odczytuj do b. I mam odczytywane. Oczywiście jeszcze tu jakiś z++ i tu mamy int z pomocnicza zmienna, średnik tu. I sprawdźmy sobie, tu oczywiście średnik, tu też średnik. No i na razie nic nie widzimy. Jakbyśmy chcieli zobaczyć, no to musimy sobie wyświetlić, czyli prosta pętla i równa się 0 do momentu naszego n i plus plus i wyświetlamy sobie tutaj nasze a od i i robimy sobie spację i nasze b od i i end line, koniec linii. I mamy 200 komend. Przesuń n na końcu, sprawdźmy, jak jest tu. Przesuń n też jest, dopisz na początku, dopisz na początku. Zadanie 4.1. Oblicz całkowitą długość napisu po wykonaniu wszystkich instrukcji z pliku instrukcje txt. Dla pliku przykład długość napisu jest równa 10. W pierwszej kolejności przejdę do oznaczenia sobie tutaj zadanie 4.1 i stworzę sobie funkcję dopisz. Oczywiście przed int mainem sobie stworzę funkcję dopisz. Ona będzie typu string, dopisz. I teraz będę miał jakiś napis za chwilę i jakiś znak. No i zobaczmy, co autor chce od nas. Dopisz oznacza, że na końcu trzeba dopisać pojedynczą literę. No, czyli nasz jakiś wynik, przyjmijmy na razie, że jest pusty i następnie wynik to będzie napis plus ten znak, który mamy dopisać i zwróćmy to return wynik. No i oczywiście musimy sobie wywołać naszą funkcję. Tutaj sobie stworzę jakiś napis na samym początku równy na przykład A i teraz mamy cout napis. No i oczywiście wcześniej wywołajmy tą funkcję, czyli dopisz Dopisz napis i tutaj na przykład dopisz literkę B. No i sprawdźmy, czy działa. Ja oczywiście tego nie usunąłem, przepraszam, więc wykomentujmy sobie to. Sprawdźmy teraz, czy działa. Czyli mamy literkę A. Natomiast, żeby jeszcze ją dopisać, no to musimy napisać tu napis równa się właśnie, czyli nie samo wywołanie, a napis równa się dopisz od napis i mamy literkę B dopisaną. I jak się teraz będziemy poruszać z naszym zadaniem? No zobaczmy, mamy tutaj dopisz F, czyli to będzie A od 0 i B od 0, prawda? Czyli napis to będzie nic innego jak w tym przypadku się nic nie zmieni, natomiast tu mamy B od 0, prawda? B od 0 i komputer nam dopisał F. I teraz pomału, żeby się przygotowywać do napisania całego programu, zróbmy sobie coś takiego. Jeśli A od I, czyli ta nasza komenda jest równa dopisz, to wtedy właśnie wykonaj mi to, co jest tu, prawda? Czyli dopisz mi napis do B od, no właśnie, tutaj też będzie od I. Na razie sobie zostawię tylko od 0, sprawdzę sobie. No i widzimy, na razie mi działa, czyli tu będę miał już 4 ify, potem sobie dołożę pętlę, no i komputer mi napisze. No ale idźmy dalej. Kolejna nasza funkcja zmień będzie polegała na tym, że ostatnią literę aktualnego napisu należy zmienić na podaną literę. Teraz przede wszystkim będzie mi potrzebna długość, czyli int długość równa się napis.size i dzięki temu uzyskam długość. Następnie napis od ostatniej literki to jest nic innego jak napis długość minus 1 i to, czyli ta ostatnia literka przyjmie to, co jest w zmiennej char, czyli znak. No i zwrócę sobie return napis. Widzimy, w trzecim wierszu mamy zmień v, a więc spróbuję to teraz wywołać. Tutaj sobie na razie to schowajmy i zróbmy sobie, że jeśli Jest zmień, to napis równa się to konkretne i tutaj sobie damy dwójkę, bo jest w trzecim wierszu i zobaczmy, co zrobi komputer. No oczywiście tu jeszcze trzeba zmienić nazwę funkcji, którą wywołujemy, zmień. Zatem zamiast literki A jest literka V. Co by się stało, gdybyśmy wykonali te dwie funkcje? Komputer dopisze i zmieni, czyli mamy AV. Przejdźmy do napisania kolejnej funkcji, tym razem funkcja usuń. Zaglądnijmy sobie usuń 1, czyli będziemy mieli jeden argument. Oznacza, że należy usunąć ostatnią literkę aktualnego napisu. Możesz założyć, że napis jest niepusty. Wróćmy sobie tu. W tym przypadku będzie nam tylko potrzebny string napis, bo usuwamy ostatni element z tego napisu. Nie potrzebujemy informacji o żadnym znaku, o tej jedynce. I nasza długość znowu jest nam potrzebna, bo musimy znać ostatnią literkę. Napis.size, wyznaczamy sobie długość. Następnie skorzystamy z kolejnej metody erase i odejmiemy sobie tą literkę, czyli która pozycja, długość minus 1, to jest ta ostatnia, ile znaków, jeden znak. No i zwrócimy sobie return napis. Sprawdźmy sobie, czy nie ma błędów. Nie ma. Widzimy, że w naszych instrukcjach nie ma tutaj usuń, znaczy jest później, ale nie będziemy go tak szukać. To przejdźmy do przykładu i w przykładzie mamy jako trzeci wiersz. Podmienię sobie tutaj przykład. I teraz jako trzeci wiersz, no to to jest właśnie ten z A2, czyli jeśli tu jest słówko usuń, to wywołaj mi funkcję usuń, oczywiście tylko z jednym argumentem, to mi już nie jest potrzebne. No i zobaczmy, co się stanie. Zostało A, prawda, bo dopisał F, przepraszam, w przykładzie mamy Z dopisał, a później usunął ten Z. Pozostało nam stworzyć jeszcze jedną funkcję przesuń i teraz oznacza, że pierwsze od lewej wystąpienie podanej litery w napisie należy zamienić na następną literę w alfabecie. Jeśli litera to A, to należy ją zamienić na B, B na C. Jeśli litera Z, należy ją zamienić na A. Jeśli litera nie występuje w napisie, nie należy nic robić. Tworzymy sobie przed int mainem kolejną naszą funkcję, też string przesuń. Ona będzie miała dwa argumenty, string napis i char znak.
I teraz na pewno będzie nas interesowała pozycja tego znaku od lewej, prawda? Więc int pozycja, taka zmienna mi jest potrzebna. Jak zapamiętać pozycję? A to pozycja to jest nic innego jak napis find, taka metoda, która nam od lewej strony znajduje wartość. I teraz jeżeli tej literki nie ma, to będzie to -1. Jeżeli jest, to od razu mi się przyda zmiana o 1. To sobie już od razu dam. I teraz, jeśli pozycja jest większa od -1, czyli coś występuje, prawda, to będzie to wartość już od 0, bo indeksowanie literek w tekście jest od 0. Czyli jeśli pozycja jest -1, większa od -1 i jeśli napis od pozycja, czyli ta literka jest różna od zeta, prawda, nie jest zetem, no to skorzystam z tego, co już tu napisałem u góry, czyli napis od pozycja, ta literka, będzie znakiem, prawda? Tutaj sobie już dodałem, więc jeżeli to będzie A, jest różne od zeta, no to ten napis zamieni się na B, bo mamy tutaj znak plus plus. No ale jeśli nie będzie różne od zeta, to zamieniamy to zgodnie z propozycją autora na literkę A. No i zwracamy sobie ten napis. Sprawdźmy, czy nie ma błędów. Nie ma. No i teraz znowu widzimy, że w przykładzie przesuń występuje gdzieś nisko, no to znowu wrócę do instrukcji, przesuń jest na drugiej pozycji.